Piękni jesteśmy. Piękni i młodzi.
Piękni, młodzi i tacy niebiesko-granatowi.
A to poczekaj jeszcze, zanim zaczniemy. Muszę tu pyk i... Dobra. Okej. Okej.
Dobra.
Kiedyś śpiewaliśmy na początku, było takiego, element rozrywkowy był.
Teraz nie ma.
Eee, nagrywamy się już. Dzień dobry. Dobry wieczór. Witajcie w programie Happy News, który prowadzą e, ja i mój niezrównoważony kolega.
B A i Mardok. Hannibal też.
I Hannibal też.
Drużyna A, witamy. Kto zna, znał, ten zna.
Eee, szacun, że ostatni odcinek oglądaliście, był taki długi, nie? Tak na, nagraliśmy i na końcu, na końcu Kacper mówi, ale długi odcinek, ale jaki wartościowy.
Tak.
No tak było. Nie zmyślam.
Ile fajnych newsów.
Damian płakał.
No, powiem wam, że po, po programie rozmawialiśmy i mówię, i Kacper mówi, co z tym lustrem cię to rozwaliłem. Mówię, no powiem ci, że walczyłem e, wewnętrznie, żeby tutaj nie uronić łzy, jak Neron w czasie palenia Rzymu. E, chyba uronił, czy nie?
Przejdźmy do mojego newsa może.
Mój przyjaciel tak mówi, właśnie nigdy go nie sprawdzałem. Piotruś, dlaczego tak mówisz? Ale sprawdzimy to kiedyś. Dobra. Newsy. Yy,
Kliknij sobie w pierwszego mojego newsa. Mamy po dwa newsy dzisiaj.
tak, wyjątkowo.
Tak.
Klikam.
Uwaga.
O kocie?
Tak, ale nie patrz na niego właściwie.
No, mów.
Uwaga. Mieszkasz sobie w Turcji. W jedenastopiętrowym bloku. Przychodzi taki czas, że jest trzęsienie ziemi. I ten blok się składa jak domek z kart. Taka sytuacja miała miejsce w Turcji. No i zaczęła się akcja ratownicza. Wiemy, że w lutym było dużo problemów w Turcji, bardzo dużo osób zginęło.
No, było na to w newsie, mieliśmy newsa.
Mieliśmy o tym newsa, mieliśmy o piłkarskim, tak, piłkarskim newsie.
Maskotkach.
I to sytuacja jest taka. Wiele osób zginęło, ale właścicielka szukała swojego kota. No i informowała strażaków, że tego kota nie ma. No ale minął pierwszy dzień, drugi, trzeci.
E, priorytety chyba były inne wtedy.
No nie, to przy okazji, jakby psy tam pewnie, wiesz, szukają, więc przy okazji szukają wszystkiego, co żywe. Minął tydzień, kota nie ma. Minęły dwa tygodnie, kota nie ma. Minęły trzy tygodnie, kota nie ma.
Kota nie ma.
Cztery tygodnie, pięć tygodni, sześć tygodni.
Czy już wiem, że kot się znalazł?
Tak.
A po ilu tygodniach, Kacper?
Po siedmiu.
Okej. Nie, bo bałem się, że na przykład po trzydziestu, po dwudziestu i że będziesz...
Po Nie, <laughs> ale nie, bo i się ogólnie, nie, i ogólnie się nie znalazł.
I że znowu będzie długi odcinek.
Nie, znalazł się. <laughs> Znalazł się w czterdziestym dziewiątym dniu. E, wyobrażasz sobie, że straciłeś swojego zwierzaka na półtorej miesiąca ponad? No i nie oczekujesz niczego, jakby no nie ma szans, że...
Już mogę patrzeć, tak? Jaki ładny.
Tak, tak. To jest w ogóle niesamowite, bo wiesz, to, czy się znalazł, to jest taki symbol nadziei, że można mieć nadzieję w wielu beznadziejnych przypadkach, bo ja jestem super optymistą, ale w czterdziestym dziewiątym dniu
Ten super optymizm jest nieco mniejszy. Już nie jest, bez super jest.
Tak, jest nieco, tak, jest bez super. A ona, ona przez czterdzieści dni mieszkała w ogóle w, w aucie blisko tego bloku, no bo nie miała, nie miała już mieszkania. Więc ta kobieta, wiesz, mając, nie mając domu, nie mając zwierzaka.
Jestem zdziwiony twoim y, brakiem wiary. Mówiliśmy tutaj w tym programie, sam mówiłeś, albo ja mówiłem, o gościu, o tacie, który wyszedł z domu i wsiadł i zasnął w ciężarówce w Indiach i znaleźli go po dwóch latach na TikToku.
No. Tak. <laughs> Tak, tak, ale, ale to jest inna sytuacja. Jakby ktoś mi się, jakby mi żona nie wróciła do domu, to, to wiedziałbym, znalazłbym powody, dlaczego że nie chce mnie widzieć i liczyłbym, że jednak ją kiedyś odnajdę.
No tak.
A jak widzisz jedenaście pięter zawalonych i tam myślisz, że pod tymi jedenastoma piętrami jest twoje zwierzę, to no.
Ale, to, ale dobra, bo tego nie wiem. Oni go znaleźli tam w tych ruinach, czy on się...
Tak.
A, to, to wysławiaj się dobrze, no.
Aha, dobrze. A, tak, on był wyciągnięty z ruin.
Aha. Ja myślałem, że po prostu spieprzył, wrócił za czterdzieści pięć dni i mówi, tada, <laughs> jestem.
Nie, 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 nie.
No dobra, no to dobra, no to, to...
No.
I mi się wydaje, że tego nie mówiłeś wcześniej.
Nie, nie, e, znalazł go właściciel budynku i operator koparki. Po prostu tam sobie grzebali i znaleźli.
Aha.
Także...
Właściwie dobrze, że tak trafili koparką, nie? Bo po czterdziestu dziewięciu dniach to już nie szuka się raczej y, żywych ludzi.
No.
Y, więc, więc raczej już te koparki jadą po prostu na ostro, w sensie...
No tak, właśnie... Tak, ale właśnie dlatego nie, nie jechał na ostro, bo zobaczyli, że tam są jakieś przybory kuchenne. E, coś takiego, że chcieli to wyciągnąć, żeby tego nie zniszczyć, bo zobaczyli, że jest po prostu, nie?
Okej. Fajne.
E, I, i kotek się znalazł, także super, super news. E, To jest taki symbol, że nawet jak myślisz, że jest bardzo beznadziejnie, to może być super fajnie. No i kotek przeżył i wszystko. To jest, to jest wiesz, to jest w granicach cudu, że też nie wiem nie, jak tam przeżył, nie mam pojęcia w ogóle jak, to jest w ogóle niepojęte. Eee, może gdzieś tam miał jeszcze jakąś przestrzeń, może jakieś jeszcze myszki tam były, nie wiem, może był przykręcony z jedzeniem jakimś i...
Nie wiemy jak. Tak.
Nie wiemy, ale ciężko sobie to wyobrazić, co się mogło wydarzyć, że on w ogóle przeżył. Ciężko to wytłumaczyć nawet.
Cud.
Może cud.
Cud. W czasie um, takich historii jak trzęsienie ziemi w Turcji, tych cudów było więcej, przecież znajdowano po bardzo długim okresie czasu żywych ludzi. Mój news jest również o zwierzętach.
Wyjątkowo.
Dla ciebie to takie zawsze jest, nie? Fajne. W szpitalu pojawił się bezdomny.
Bezdomny.
Zwykła nocna zmiana. No po prostu trafił do szpitala bezdomny. Opiekuje się nim personel. On sobie gdzieś tam leży. Ale personel zauważa, że przed drzwiami szpitala są psy. I to jest ich, zdaje się, ze cztery. Cztery te psy stoją przy wejściu do tego szpitala i ewidentnie na coś czekają, chcą, dają znać, że coś się dzieje w tym szpitalu. Okazuje się, słuchajcie, że to były psy, którymi ten bezdomny się opiekował.
I które to psy dokarmiał i które to psy obdarowywał niesamowitym uczuciem zapewne, bo te psy w momencie, kiedy on trafił do tego szpitala, nie opuściły tego miejsca od wieczora przez całą noc. I o trzeciej w nocy pielęgniarka e, myśli sobie, co jest grane. Zresztą zrobiła zdjęcie, wrzuciła je, jak widzicie, na media społecznościowe i fajnie napisała.
Mhm.
Przy tylu złych ludziach wokół, dzisiaj natknęłam się na tą scenę. W szpitalu, w którym pracuję, o trzeciej nad ranem, podczas gdy Cezar, bezdomny, był hospitalizowany, jego przyjaciele czekali na niego przy drzwiach, napisała dziewczyna w mediach społecznościowych. Prosta osoba, żyjąca bez luksusu, która polega na pomocy innych w przezwyciężaniu głodu, bólu i niegodziwości świata, ma po swojej stronie najlepszych towarzyszy. I z wzajemnością, bo widać, że daje tym psom miłość, ciepło i zrozumienie.
Super, super.
Pozwolili tym psom wejść do niego. Te psy spędziły z nim resztę tej nocy w, przy łóżku szpitalnym i e, rano powiedzieli lekarzom, co się wydarzyło.
Mhm. Mhm.
Lekarz rozmawiał z tym bezdomnym. Okazuje się, że on się bezdomnemu przyznał, że bardzo często jest tak, że sam nie ma co jeść, a tym psom daje jedzenie, które znalazł.
Że y, y, bezdomny się lekarzowi przyznał.
Ten bezdomny przyznał się lekarzowi, że często sam nie je, bo, bo wie, że te zwierzaki są głodne i że oddaje to swoje jedzenie tym, tym bezdomnym zwierzętom.
Okej. Okay. Okay. A? Hmm.
A trzeba przyznać, że ta pielęgniarka powiedziała, że te psy bardzo zadbane w ogóle.
Tak właśnie chciałem powiedzieć, że takie ładne są i...
Że <laughs> tak, że, że w ogóle te psy nie widać, żeby tam cierpiały na jakiś tam głód.
Hmm?
Natomiast było widać niesamowitą miłość tych zwierzaków do tego człowieka. E,
W ogóle jakie grzeczne, nauczone tak, że czekały, nie?
nie? Przed drzwiami.
Tak no.
E, I jak ona mówi, okej, nie oceniam, dlaczego on trafił na ulicę, co się stało, dlaczego się mu powinęła noga, ale na pewno jest dzisiaj tak dobrym człowiekiem, bo widać to po tym, wiesz, pies poznaje człowieka, wiesz, jak twoje psy mnie uwielbiają, nie?
Mhm.
Bardziej niż ciebie chyba.
Mhm.
E, <laughs> więc <laughs> mniej więcej.
Mniej więcej.
Więc psy poznają dobrych ludzi.
Mhm.
E, ja nie chcę oczywiście się tutaj na, na kanwie tych wydarzeń tutaj mówić, że ja jestem dobrym człowiekiem. No, no tak wyszło samo po prostu. Natomiast faktycznie, faktycznie jest tak, że Happy News ma dla mnie taką, taką wartość, że my wyłabiamy takie... Mm, to jest, to jest dość zwyczajna sytuacja, nie? Że trafiasz do szpitala, jak masz psa, to on tęskni, nie? No to jest taka niezwyczajność tej sytuacji, polega na tym, że to jest bezdomny i że są psy, którym, wiesz, jakby rozbudowujemy, tak, rozbudowujemy tą historię i, i nagle ona nabiera jeszcze większych kolorów.
Tak. Tak, aż, aż, aż cztery i że one jej polegają.
Mm, ale kiedy się ją wyłowi z y, gąszcza y, wszystkich różnych wiadomości, które są dzisiaj, które ty dzisiaj dostałeś od rana, które my się gdzieś tam dostajemy od rana, kiedy taką historię wyłowisz na światło dzienne, to jest takie ojej, jak słodko, jak fajnie, nie? Jest takie po prostu, yy, to jest takie coś fajnego i myślę sobie, daję tą historię jako pierwszego newsa na dzisiaj, yy, szczególnie dla tych, którzy u nas są, z nami są po raz pierwszy, Że to jest właśnie taki program.
Tak.
Szukamy tych historii i często znajdujemy historie śmieszne, yy, żartujemy, yy, czasami, yy, czasami są to historie, które, które są, no, pokazują oblicze ludzkiej głupoty, ale tego typu historie to jest, to jest esencja Happy Newsa. Bo od tego zaczęliśmy. Pierwszy odcinek, kiedy wyławialiśmy tylko i wyłącznie historie dobre. Pamiętasz?
Tak.
Chcieliśmy, żeby ten program miał tylko wydźwięk dobrych historii.
Tak.
Później zaczęliśmy dokładać śmieszne, jakieś patodeweloperki, inne rzeczy.
Tak.
A, a dzisiaj znowu jest taki trochę dla mnie powrót do korzeni, że absolutnie niedyskusyjna historia. Nie da się w tej historii, e, zaufajmy <laughs> TikTokowi, bo może się da.
No.
Nie da się w tej historii przyłożyć jakiejś łatki, a pewnie coś tam, nie? A pe- no właśnie nie.
Mhm.
To jest bezdomny, nie? I to są ty- o, czyste dobro.
Czysta, dobra historia. Pure. Tak.
Czyste dobro w najlepszej postaci.
Super.
I dlatego o tym mówimy w Happy Newsie. A tobie życzymy, żeby ci się zaczęło w życiu układać i, i żebyś jak nawet jak się zacznie w życiu układać, to żebyś tego dobra w serca nigdy nie, nie wyrzucał.
Natomiast ja... Tak jest. Natomiast ja cię nie zawiodę dzisiaj. Mamy, mamy patodeweloperkę w kolejnym newsie. Otóż ja lubię niebieski kolor. I granatowy.
No ja też. Jak widać.
I jest sobie Murapol, deweloper, który w Warszawie wybudował osiedle. I ten deweloper też lubi niebieski kolor.
Widzę nawet zdjęcie, bo ja wiem, o co chodzi.
Otóż chodzi o to, że przepisy jasno określają, jak blisko mają być miejsca parkingowe od budynku, tak, od posesji.
Posesji.
No i jeżeli e, jest do dziesięciu miejsc, e, to miejsca muszą być siedem metrów maksymalnie, e, minimalnie siedem metrów od posesji. Ale jeżeli jest od jedenastu do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu samochodów, to powinny być oddalone o minimum dziesięć metrów. A jeżeli jest więcej niż sześćdziesiąt, to minimum dwadzieścia metrów. Żeby po prostu ten hałas samochodów, parkowanie nie przeszkadzało.
Nie mogę przeczytać tego newsa, bo dalsza jego część jest, jak wykupię abonament w Wyborczej.
A ja nie muszę. To jest ciekawe. No i teraz tak. Deweloper stwierdził, że trochę ta działka jest za mała, żeby takie tutaj fikuśne robić odstępy duże, a tych miejsc trochę trzeba stworzyć. I zobaczyli, że jest taka luka prawna, że jeżeli to jest miejsce dla niepełnosprawnych, to te miejsca mogą być bliziutko, bez limitu. No bo niepełnosprawni potrzebują bliskie dojście.
A,
No i, i deweloper <clears throat> zainwestował w dużą ilość niebieskiej farby i zrobił zdjęcia, zrobił miejsca dla niepełnosprawnych dla wszystkich.
ale że Murapol tak?
Wszyscy jesteśmy pełnosprawni, wszyscy jesteśmy, jesteśmy niepełnosprawni, trochę jak ta historia z lalką Barbie. Każdy z nas ma, ma różne oblicza, a każdego z nas szanujemy i Murapol stwierdził, że tak zrobi. Jak to widzicie na zdjęciach, to widzicie, że to jest faktycznie blisko. W sensie to, to jest tuż pod czyimś balkonem. I ja chciałem ciebie spytać, Damian, co ty o tym sądzisz?
Uważam, że to jest yy, niefajne.
Dlaczego?
Wiesz, yy, jak, jak w grę wchodziłoby to, że Murapolowi zależy na mm, inwalidach, to ja bym jeszcze do tej farby niebieskiej dorzucił się y, dla nich, chociaż oni akurat nie potrzebują. Ale jeżeli to jest, jak powiedziałeś, wykorzystywanie luki w przepisach po to, żeby, no parking musi być pewnie na ileś tam aut i tak, i tak jak na ilość pewnie mieszkańców, czy na ilość mieszkań, nie znam się na przepisach, na przepisach deweloperskich, ale nie podoba mi się, kiedy mm, cwaniactwo, wiesz, okej, podoba mi się cwaniactwo, kiedy gość kupuje bilet i jest za darmo przez pół roku na lotnisku i jakby nikt na tym nie cierpi, nie?
Hmm? To nie, no cierpi, no to...
No dobra, ale korporacja wielka, dla której to nie, nie jest odczuwalne, nie?
No. No.
Nie podoba mi się, kiedy e, korporacja, bo jest korporacją e, już, już chyba, wykorzystuje luki w prawie, które są dolegliwością dla ludzi innych, na przykład, którzy mieszkają na parterze tego budynku i mają pod, pod oknami samochody, nie?
Mhm. Okej. A ja mam inne spojrzenie.
Dawaj.
Jest, to jest jakaś działka w Warszawie.
Tak, na Ursusie.
Załóżmy, że jest zapotrzebowanie, żeby tam ludzie chcą mieszkać. I oni to widzą wcześniej. Widzą te miejsca wcześniej, nie? Jasne. Dużo osób, jak kupują szczególnie pierwsze mieszkanie, to są zaaferowani, nie zwracają uwagi.
Oczywiście, że tak, absolutnie.
Natomiast myślę, że jak ktoś kupuje z ogródkiem sobie tutaj, to on widzi te miejsca parkingowe, no siłą rzeczy, no to nawet jak ty zaaferowany, to widzisz.
Ale miejsce parkingowe się robi na samym końcu, nie? A ludzie kupują dzisiaj czasami dziurę w ziemi i wizję tego, jak budynek będzie wyglądał.
Okej, tak. I to wtedy, i wtedy jest, jest niefajnie, bo...
No i tak na pewno było, Kacper. Przecież nikt nie kupuje dzisiaj.
Ale, ale z drugiej strony też widzisz parkingi, gdzie są na tym zagospodarowaniu. Tylko możesz o tym nie pomyśleć, jak tak widzisz plan.
Yy, patrzysz na to z perspektywy osoby, która wie, jak wygląda biznes mieszkaniowy, nie? Yy, popatrz, popatrz, wiem, <laughs> jesteś trochę w branży jak, jak pornograficznej.
Trochę, no ja też nie jestem w nim jakoś super.
<laughs>
Przepraszam, to, to nie była pornografia, tylko to była prostytucja.
A przepraszam, przepraszam, nie, ja przepraszam, że pomyliłem twoje branżę.
No. No.
Za dużo masz tych biznesów.
No. <laughs> Tak, tak, tak.
Yy, wiesz, nie, jakby poprzedni odcinek musicie zobaczyć, dlaczego, jakie ma, jak duże udziały są Kacpra w biznesie, <laughs> w biznesie jakim?
Zobaczcie poprzedni odcinek, żeby nie było. No.
Prostytucji.
Tak.
Jak, jak, jak szerokie są jego wpływy, to o poprzedni odcinek. Natomiast, <laughs> natomiast <laughs> faktycznie jest tak, że jak kupujesz pierwsze mieszkanie, Kacper nie ma takiego, nawet jak ci ktoś plany położy na stole.
Nie, okej, ja bardziej myślę, wiesz co, okej, to, to się...
Nie, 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 nie. I były na pewno zdjęcia takie, wiesz, widoczek taki, taki, taki. Nikt nie pokazał zdjęcia, a tu przed balkonem będzie stał ci samochód, nie?
Tak, bardziej myślę może o rynku wtórnym, że ktoś na rynku wtórnym to kupuje, to, to wie, nie?
A nie, okej, no to wtedy jakby na własną odpowiedzialność, oczywiście.
Sam kolor niebieski, chciałbym, żeby tak wszystkie parkingi wyglądały, bo lepszy jest niż szary dla mnie. A więc to jest dla mnie spoko. I tutaj widzę, widzę optymizm, wbijasz, wbijasz na osiedle i niebisiutko jest tak ładnie, tak morsko.
<laughs> Potencjał. W Olkuszu jest całe osiedle z niebieskimi dachami.
No.
Fajnie.
Konrad, może znajdziesz, to pokaż.
Sant- Santorini takie.
Um, coś tam, chyba się nazywa nawet Ptasie Osiedle. Ale tak się rzuca z daleka w oczy, bo ono jest na takim lekkim wzniesieniu i wszystkie dachy są niebieskie.
Aha.
Jest ktoś z Olkusza? Pozdrawiamy. Bardzo ładnie.
Kurczę, ja, ja myślałem, powiem ci tak, ja myślałem, że z tego ukleimy Happy Newsa, że ja patrzyłem przez rynek wtórny.
Od lat to obserwuję.
Myślałem tak, <clears throat> że hej, no możesz sobie kupić mieszkanie, które jest pewnie tańsze niż takie, które ma dalej parking, nie? Bo to tam rynek sam weryfikuje, co ile kosztuje.
Mhm.
Więc możesz sobie kupić coś za coś, że masz, no bliżej masz zakupami, masz, masz bliżej też do hałasu, no ale kupujesz to wiedząc. I że ktoś ominął przepisy po to, żeby, że stworzył, stworzył miejsce, które nie jest idealne, no ale jest tańsze. Natomiast faktycznie kupując to z, z, tylko z, z planu, no to myślę, że dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie miało pojęcia, co, w co się pakuje, nie?
Nie mam bata. Nie wie, jak to nawet sobie, sobie wyobrazić tego, nie? Chyba że była reklama, stał duży billboard przed osiedlem na Ursusie. Hej, niepełnosprawni, mamy super osiedle dla was.
Tak, tak, tak.
To, to ewentualnie tylko takie coś można by było e, zrozumieć, nie? Filtry y, antysmogowe w standardzie w mieszkaniach oferowane. O, zajebiście. Znaczy fajnie. Dobra, no y, to co? Są seniorzy w domu opieki, w domu starości w Niemczech.
Okej. Budował je Murapol.
Nie.
No bo tak seniorzy, niepełnosprawni, jakby i ten...
Nie, nie. To nie jest tak, że ja przechodzę płynnie z twojego newsa do mojego, bo <laughs> mamy wspólne, coś wspólnego. Nie, mój news nie jest tak, tak zrąbany, w sensie
Okej. Twój, twój ma potencjał.
<laughs> ma potencjał. Są, jest dwóch staruszków, dwóch gości, którzy są jednymi z, um, o, powiedzmy, gości tego domu, tak? Mieszkają tam, w tym domu opieki, w tym domu starości i nagle urywają się z tego domu. Dosłownie.
Wagary.
O coś w tym stylu. I gdzie oni mogli pójść?
Czekaj, bo jest tam jakiś nagłówek. Uciekli i gdzie mogli pójść? Seniorzy. Ile ich jest?
Dwóch.
Dwóch. On i ona? Czy on?
On i on.
On i on. Seniorzy.
Taki tacy my za trzydzieści lat. czterdzieści.
Ja bym poszedł na lotnisko, ale... Eee, no na imprezę poszli.
Tak. Poszli na koncert metalowy.
Okej. Okej.
Poszli na koncert metalowy, który się w Niemczech odbywa co roku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. I na tym koncercie, bo to jest tak, okazuje się wieczorem, że nie ma dwóch osób w domu starości. No więc obsługa wzywa policję. Przyjeżdża policja, sprawdza, nie ma.
Nie ma.
Nie ma. <laughs> To też z ostatniego odcinka. Nie ma. E, zaczynają się poszukiwania. Policja do kłębka, jakieś ślady gdzieś tam były. Okazuje się, że są na koncercie.
Sprawdzili po pagerach.
E, okazało się, że byli bardzo zdezorientowani i już trochę zmęczeni. Więc wszyscy myśleli, że ich uratują, dali im odpocząć, Po, porozmawiali. No i oni sobie posiedzieli, posiedzieli i mówią, dzięki policja, że przyjechaliście, fajnie, że się opiekujecie, ale my wracamy na imprezę.
Hmm?
A ci funkcjonariusze próbują wyperswadować, że to nie jest najlepszy pomysł i to nie jest najlepsze miejsce w wieku tam dziewięćdziesięciu lat czy osiemdziesięciu paru.
Oni tacy...
Leciwi, tak, tak.
Okej.
Że to nie jest najlepsze miejsce, chyba gdzieś ten wiek był podany, ale to było raczej osiemdziesiąt, koło osiemdziesiątki.
No. No.
E, że to nie jest najlepsze miejsce na, dla nich i że, i że oni sugerują powrót do, do tego, do tego domu spokojnej starości, tak to nazwijmy. No i goście ulegają i wracają z policją do, do tego ośrodka. Dowiaduje się organizator koncertu o całej tej sytuacji i na Twitterze <laughs> pisze o tym, jest oczywiście wydarzenie, napisane jest: nigdy nie jesteś za stary na rocka.
No. Hmm.
<laughs> I zdjęcie i cała impreza jakby w, tam, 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 tamtego roku, bo to nie jest, nie jest jakiś najświeższy news.
Mhm.
I pokazuje, i pokazuje się informacja, że jakby niezależnie od lat, ważne co masz w sercu, jak chcesz się świetnie bawić, to się, to się świetnie baw, nie?
Super.
My mieliśmy już dziadków na imprezie techno, zresztą Polaków w Londynie, osiemdziesiąt parę lat, którzy, no tam wiemy, zafałszowali, mieli być do piątej, a bawili się tylko do czwartej <laughs> nad ranem, czy to mieli być do szóstej.
Tak. Tak. No.
E, Mieliśmy już takie sytuacje o najstarszych influencerach. Mieliśmy dużo historii takich pozytywnych happy newsów, romantycznych, tak, o zasadzonym sercu pośród dębów i wiele, wiele innych.
Romantyczny też. Tak. Tak.
To jest, jakby wpisujemy do naszego katalogu, jaka może być, jaka powinna być starość, tak? I że starość, niezależnie teraz w jakim wieku jesteś, że starość to jest naprawdę stan umysłu.
Tak.
Często my się, rozmawialiśmy, nie? W którym momencie człowiek wie, że już jest dziadkiem na przykład, nie?
Hmm.
Czy to jest jakiś wiek, czy to jest... Yy, czy budzisz się rano i mówisz, o, ja jestem chyba dziadkiem, nie?
Budzisz się rano? No.
Kiedy sobie uświadamiasz, że, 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 że masz bliżej niż dalej, nie? <laughs> To, to jakby mm, faktycznie jest tak, że to nie jest określone wiekiem, tylko tym, jak ty na to patrzysz.
Mhm.
I myślę, że tego typu osoby pokazują, że można nigdy się nie pogodzić z tą, z tą starością i to nie jest nic złego, tak? Jeśli e, nie ma czegoś takiego, że to nie wypada tego robić, bo masz już swój wiek, tego nie, tego nie wolno, a to, a to co ludzie powiedzą, a to gdzieś tam absolutnie wyrzuć takie rzeczy z głowy, ponieważ, e, ponieważ jak mówi organizator koncertu metalowego, rockowego, nigdy nie jesteś za stary na rocka. E, I z takim przesłaniem właśnie chciałbym, żebyśmy skończyli dzisiejszy program.
Tak. Czyli znowu dochodzimy do tej konkluzji, że parafrazując moje słowa z innego odcinka, że dobra zabawa jest jak męska toaleta. Zawsze i wszędzie jest na nią czas.
Co ty gadasz?
E, nigdy nie jesteś za stary na rocka. <laughs> Trzymajcie się.
Cześć!